Cześć, z tej strony Andrzej, ja mówię to. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o rzeczy, która mnie denerwuje, której totalnie nie rozumiem, a która cały czas jest obecna na mojej facebookowej ścianie. I mimo że portale społecznościowe są w Polsce już od dłuższego czasu, to jednak wielu użytkowników cały czas zdaje się nie rozumieć tego, że lajki nie ratują ludzkiego życia. Opowiem wam historię. Kilka miesięcy temu organizowaliśmy akcję czterdzieści dwa do szczęścia. czterdziestu dwóch biegaczy zdecydowało się przebiec maraton, żeby zebrać czterdzieści dwa tysiące złotych dla dziewczyny, która uległa wypadkowi kolejowemu. Rozpoczęliśmy promocję i w ciągu kilku tygodni osób, które potwierdziły udział w wydarzeniu, było ponad dziesięć tysięcy. Ale na koncie cały czas była suma około dwóch, trzech tysięcy złotych. Gdyby każda z tych dziesięciu tysięcy osób wpłaciła na konto fundacji cztery złote dwadzieścia groszy, to uzbieralibyśmy kwotę, którą sobie zakładaliśmy na kilka tygodni przed startem maratonu. Akcja zakończyłaby się fantastycznym sukcesem. Ale wiele osób dało nam lajka, udostępniło wydarzenie i w ten sposób postanowiły wesprzeć naszą ideę, no ale nie zdecydowały się gdzieś wpłacić tych pieniędzy. Jakiś czas temu akcję informacyjną na ten temat prowadził szwedzki oddział unicef. Być może widzieliście film, w którym chłopiec opowiada o tym, że jeżeli organizacja uzbiera dwieście tysięcy lajków, to on i jego brat będą żyli szczęśliwi, nie będą głodni. Tak to niestety nie działa i nigdy nie będzie działało, bo w innym wypadku Zuckerberg cały czas otrzymywałby maile, listy, informacje, prośby zawierające ogłoszenia dotyczące osób, które są chore i które w ten sposób chciałyby uzbierać pieniądze na swoje leczenie. Kliknięcie lajka czy udostępnij jest bardzo wygodne i nie wymaga dużo pracy, dlatego ludzie klikają, lajkują, udostępniają, ale niewiele z tym więcej robią, bo żeby wpłacić te pieniądze, trzeba wejść na stronę banku, trzeba znaleźć dane do przelewu, ewentualnie użyć mechanizmu, który jest umieszczony na stronie internetowej, ale wtedy trzeba jeszcze czekać na es em es a, więc ten czas tej akcji trochę się wydłuża i to już zniechęca część osób do tego, żeby wpłacały te pieniądze. Ale twój like wprawdzie jest ważny, twoje udostępnienie jest ważne, ale nie zastąpi pieniędzy, które możesz wpłacić na konto fundacji i w ten sposób pomóc danej osobie. Jest jeszcze jedna rzecz, która w dużej mierze psuje ten internet, psuje portale społecznościowe, a która jest obecna praktycznie każdego dnia na mojej ścianie facebookowej. To są łańcuszki, które ludzie udostępniają. Uwaga, proszę, przeczytaj to. Witam, mam na imię Monika, od dwóch miesięcy choruję na raka mózgu. Jeżeli nie odbędę operacji, to umrę, choć mam tylko dwadzieścia jeden lat. Operacja kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Strony portalowe, między innymi Facebook, zgodziły mi się pomóc, a więc jeżeli skopiujesz, to podarujesz mi aż dziesięć złotych. Więc proszę, skopiuj to. A gdy zrobisz to, przyjdzie wiadomość, jesteś aniołem. Wiadomość nigdy nie przyszła. dziesięć złotych nigdy nie trafiło do Moniki.
Jesteście z tego powodu zaskoczeni? Typowy łańcuszek wykorzystujący mechanizmy współczucia i tego, że ludzie chcą pomagać, ale zamiast pomagać tak naprawdę szkodzą, bo udostępniając tego typu informacje nie robią niczego dobrego. W ogóle kto wymyśla rzeczy tego typu? Kiedyś jeszcze w erze gadu-gadu łańcuszki miały bardziej moralną twarz, straszyły cię utratą zdrowia, utratą szczęścia, wiecznym pechem, ale nie żerowały na współczuciu, nie żerowały na chęci pomagania. Te, które teraz trafiają na Facebooka, które mówią o ratowaniu życia, o zbieraniu pieniędzy, to jest coś, coś obrzydliwego. Straszna sprawa w ogóle. Ludzie w to klikają, często nie mają pojęcia, dlatego hej, nie róbcie tak, nie twórzcie tego typu rzeczy, bo później ktoś naprawdę będzie chciał kiedyś pomóc i ludzie przestaną to udostępniać, bo będą mieli dość tego typu ogłoszeń, z których żadne nie jest prawdziwe i żadne nie zmienia świata. Więc jeżeli naprawdę chcesz pomóc, znajdź jakąś fundację, stowarzyszenie, które prowadzi zbiórkę pieniędzy i po prostu wpłać kasę na ich konto. Samo udostępnienie, sam like nic nie dadzą, więc jeżeli udostępniasz, lajkujesz, wpłacaj także pieniądze i w ten sposób na pewno bardziej przyczynisz się do pomocy danej osobie. A łańcuszki, które w zamian za udostępnienia, w zamian za lajki obiecują pomoc finansową pięć, dziesięć, piętnaście złotych, to zwykłe śmieci, które w ogóle nic nie zmieniają, a jedynie psują mentalność ludzi, więc nie udostępniajcie ich, nie lajkujcie i pomagajcie sobie w prawdziwy sposób. Na razie, do zobaczenia, cześć!